Dzień dobry, witam na kolejnym naszym spotkaniu. Zapraszam, zanim zaczniesz oczywiście ze mną ćwiczyć, to zachęcam Cię i zapraszam do wykonania rozgrzewki. Propozycja się gdzieś tutaj pojawi. Kliknij rozgrzewkę, zrób rozgrzewkę, następnie wróć do mnie. Ćwiczymy dzisiaj troszkę w leżeniu bokiem i, i w klęku podpartym. Zapraszam serdecznie. Zacznijmy od lewej strony. Połóż się na lewym boku. Pod ręką jest oczywiście jakaś poduszka, jeżeli potrzebujesz tak, żeby ułożyć się wygodnie. Będziemy dzisiaj pra- pracować z ręką wyprostowaną, czyli głowa leży na prostym ramieniu. Wyprostujemy sobie również obie nogi, próbując ułożyć ciało w jednej linii. Jednym takim z punktów odniesienia niech będą nasze kolce biodrowe, czyli linię, jaką one tworzą, to jest linia prostopadła do maty. Zerkając w stronę stóp, one powinny być w zasięgu wzroku. Prawa ręka jest oparta o matę, gdzieś na wysokości klatki piersiowej i pomaga Ci w utrzymaniu równowagi. Zaczniemy sobie od próby podniesienia złączonych nóg do góry. I ta linia bioder, ważne, żeby ona cały czas została prostopadła do maty. Podnosisz, opuszczasz. Góra i dół. Złączone nogi, tyle ile możesz. Ile się da w górę, staraj się nie zatrzymywać oddechu. Pięć, jeszcze cztery, trzy, dwa, ostatni raz. Uginamy obie nogi w kolanach. Kolana na wysokości Twoich bioder, gdzieś w kolanie staraj się poszukać kąta prostego. Prawa ręka powędruje za głowę. Łokieć pozostaje otwarty w kierunku sufitu, nie zamyka się do przodu. I teraz spróbuj ten otwarty łokieć zbliżyć w kierunku biodra. Łokieć do biodra i wracam do leżenia. Łokieć do biodra. Ok, napinam bok ciała, nie ciągnę głowy do góry. Nie zatrzymuj oddechu. Jeżeli Ci z oddechem trudno, zrób wydech do góry. Ręka pod głową luźniutko. Pięć i jeszcze cztery, mhm, trzy, dwa, ostatni. Ręka zza głowy powędruje na matę, obie nogi wyprostowane. Ciało w jednej linii, wracamy do tego ustawienia. Górną nogę, czyli prawą, podniesiemy troszeczkę wyżej, ale tak mniej więcej na wysokość biodra, może być trochę wyżej. Będziemy pracować dolną. Unoszę, opuszczam, tylko dolna. Góra i dół. Góra i dół. Oddychaj, nie zatrzymuj oddechu. Siedem, sześć, Pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Uginamy znowu obie nogi. Dłoń za głowę i mamy powtórkę ze skłonów, czyli łokieć chce dotknąć biodra. Napinam bok ciała, wydech do góry. Wydech do góry. Albo oddychaj po swojemu. Sześć, jeszcze pięć, cztery, luźno ręka pod głową, trzy, ona nie pomaga, dwa, ostatni. Wróć dłonią zza głowy na matę, wyprostuj nogi. Linia bioder, to cały czas obowiązuje, o tym pamiętaj. Podnieś obie nogi w górę, zatrzymaj tą dolną nieruchomo, a pracuj górną, ale nie za wysoko, unosząc ją e, tam do kąta czterdziestu pięciu stopni i łącząc. Góra, dół, góra, dół. Siedem, sześć, pięć, cztery, jeszcze trzy, dwa, ostatni. Opuszczamy. Obie nogi zgięte w kolanach i ostatnia seria naszych skłonów. Łokieć do biodra i wracasz do leżenia. Łokieć do biodra. Staraj się utrzymać ten łokieć cały czas otwarty ku górze, do sufitu. Sześć, jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, ostatni. Ok, ręka za głowę na matę pomoże, pomoże nam się podnieść. Usiądź i zrób to same ćwiczenia na drugim boku. Jestem z Tobą na drugim boku. Ręka pod głową wyprostowana, wyprostowane obie nogi, ciało w jednej linii, linia bioder to linia prostopadła do maty. Dłoń lewa tym razem ułożona na wysokości klatki piersiowej, ona pomaga nam w utrzymaniu równowagi. Złączone nogi na początek były. Unosisz, opuszczasz. Unosisz, opuszczasz. Ruch jest trudny, więc staraj się nie zatrzymywać oddechu albo wykonać wydech, kiedy podnosisz nogi. Pięć, cztery, trzy, dwa, ostatni. I mamy skłony, czyli obie nogi są zgięte w kolanach, kolana na wysokości Twoich bioder, ręka pod głową zostaje prosta, a ta z maty wędruje za głowę. Otwarty łokieć w kierunku sufitu. Łokieć do biodra i wracasz. Góra, napinaj bok ciała, czyli tutaj te partie tuż nad biodrem. Ręka pod głową, luźno, ona nie pomaga. Pięć, cztery, Trzy, dwa, ostatni. Ręka zza głowy wędruje na matę, a my znowu układamy ciało w jednej linii. Górna noga podniesiona jest na wysokość biodra albo delikatnie wyżej. Będziemy pracować dolną. Unosisz, opuszczasz. Tak, żeby połączyć nogę z nogą i opuścić. Góra, dół, góra. I jeszcze oddychaj. Pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni. Wracamy do skłonów. Ugięte kolana, ugięte biodra, dłoń za głowę. Łokieć unosisz w kierunku biodra. To tak, jakbym chciała się podnieść właśnie z leżenia bokiem do siadu bez pomocy ramion. Wydech do góry. Pięć. Łokieć do biodra. Napinaj bok ciała. Trzy, dwa. Ostatnie powtórzenie. Ręka zza głowy na matę. Nogi proste, ciało w jednej linii, biodra ustawione prostopadle do maty, linia bioder, wszystko jest. Ok. I teraz obie nogi podnieść do góry, tak żeby dolna trzymała się gdzieś na wysokości biodra, cały czas w górze, górną pracujemy. Wyżej i łączę. Wyżej, a ta dolna nie opada, trzyma się. Mhm. Lewa noga pracuje tam do kąta czterdziestu pięciu stopni maks. Nie za wysoko. I jeszcze pięć. Trzymaj dolną nogę. Cztery. Ja też sprawdzam, czy mi nie opada. Trzy, dwa. Ostatni. Opuszczamy. Uginamy obie nogi, kolana na wysokości bioder. Ostatnia seria skłonów. Łokieć do biodra i wracasz. Łokieć do biodra i wróć. Napnij bok ciała. I jeszcze siedem, sześć, pięć, oddychaj, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Ok, rozluźnij. Zapraszam Cię teraz do klęku podpartego. W klęku podpartym poćwiczymy sobie dalej. Dłonie pod barkami na szerokości barków, kolana pod biodrami na szerokości bioder. Zrób koci grzbiet, zaokrąglij plecy, popatrz na pępek, zostań w tej pozycji, zrób spokojny wdech i wydech.
A następnie wyginamy kręgosłup, czyli przechodzimy do tak zwanego końskiego siodła. Tam, gdzie wzrokiem szukam sufitu, gdzie ogon jest wysunięty, łopatki są blisko siebie. Pamiętaj, że w tej pozycji nie powinno Cię boleć. Jeżeli tak jest, to zrezygnuj albo ogranicz zakres ruchu. Wdech i wydech. I jeszcze raz okrągłe plecy, koci grzbiet. Wdech i wydech. I końskie siodło. Wdech i wydech. A następnie postaraj się ustawić plecy neutralnie, czyli tak po środku. W tej pozycji neutralnej mięśnie brzucha delikatnie pracują, tak? Ten brzuch nie spada nam zupełnie w dół. Ogonek jest delikatnie schowany, tak żeby troszkę były napięte pośladki i ten brzuch też się napiął. Dłonie, na początek mam taką propozycję, żeby Twoje dłonie były, zostały na szerokości barków, szeroko rozstawione palce, a palec wskazujący pokazuje na godzinę dwunastą. Dzięki temu łokcie będą leciutko ugięte albo nie będziemy tam kombinować za mocno, żeby je przeprostować. I teraz spróbujemy zejść sobie, utrzymując ten odcinek lędźwiowy, nie wyginając tym odcinkiem lędźwiowym. Spróbujemy sobie zejść czołem pomiędzy dłonie i wrócić. Ustawienie głowy też się nie zmienia, to znaczy ta broda delikatnie skierowana w stronę mostka i jak schodzę w dół, to ona też tak wygląda, żeby nie było, że schodzicie brodą pomiędzy dłonie. Nie, to ma być zejście czołem pomiędzy dłonie, czyli uginają się Wasze ramiona i te ramiona chcemy trochę zaangażować mięśnie klatki piersiowej. Jeżeli możesz popracować mocniej, no to spróbuj zejść mostkiem pomiędzy albo klatką piersiową pomiędzy dłonie. Im mocniej do przodu, tym trudniej. Ruch jest najtrudniejszy przy wyproście i tamten oddech może się zatrzymywać, więc zrób wydech do góry. Wdech na dole i wydech do góry. Jak Ci idzie, no to robimy jeszcze cztery. Wdech na dole i wydech do góry. Nie mają prawa wyginać się plecy. Trzy. Jeszcze dwa. Ostatni. Usiądziemy na pięty, palce stóp obciągnięte. Ramiona sobie wysuniemy do przodu. Damy odpocząć nadgarstkom. Poruszaj tymi nadgarstkami. I teraz odepchnij się palcami od podłogi, a następnie zadzierasz palce do góry, do sufitu. Odepchnij się I zadzierasz do góry do sufitu. Odepchnij się palcami i do góry do sufitu. Ok. Wrócimy sobie do klęku podpartego, zejdziemy niżej na przedramiona. Jesteśmy na przedramionach, kolana są blisko siebie. Lewa noga wyprostowana z tyłu na podłodze. Następnie przenieś ją do lewej strony. Wysokim łukiem z lewej strony przenosisz nogę na prawą stronę, tam dotykasz podłogi. I wracasz z prawej na lewą. Staraj się ustabilizować ciało, tak żeby ruch wykonywała tylko noga. Wysokim łukiem z lewej do prawej i z prawej do lewej. Prosta noga, obciągnięte palce. Im wyżej, tym trudniej. Ok, jedziemy jeszcze. Wysokim łukiem, szeroko do boku. Damy radę pięć, barki odsunięte od uszu, wzrok skierowany gdzieś pomiędzy dłonie na przedramiona. Trzy. Wysokim łukiem, szeroko do boku. Jeszcze dwa. Wysokim łukiem, szeroko do boku. Ostatni. Prosta noga. Wróć kolanem na matę. Zmień nogę. Prawa wyprostowana. Przeniesiona do boku, do prawej strony. Wysokim łukiem z prawej do lewej i z lewej do prawej. Z prawej do lewej i z lewej do prawej. I jeszcze wysokim łukiem, szeroko do boku. Stabilna pozycja ciała. I jeszcze wysokim łukiem, szeroko do boku. Ostatnie cztery powtórzenia nam zostały. Wysokim łukiem. Trzy. Oddychaj. Miarowy oddech. Dwa. Ostatni raz. Kolano wraca na matę. Możesz je rozsunąć szerzej, wygodnie, szeroko. Usiądź na pięty. Wysuń ramiona do przodu. Połóż się nisko.
Wróć do klęku podpartego. Ustaw dłonie pod barkami, a kolana pod biodrami. Plecy ustawione w ten neutralny sposób, czyli brzuch zupełnie luźno, nie opada nam w dół. Pępek delikatnie podciągamy do góry, do sufitu. A teraz sięgnij ręką do góry. Sięgnij w górę i wróć. Skręty. Sięgamy. Popatrz za ręką, jeżeli tylko możesz. Góra. W górę. Oczywiście ćwiczenie nie powoduje bólu. Jak boli, odpuszczam, nie ćwiczę. Pamiętajcie o tych zasadach, szczególnie wtedy, kiedy ćwiczycie w domu. Ma być bezpiecznie. Trzy. Na każdą stronę. Jeszcze dwa. Ok. I ostatni raz. I na drugą. I znowu siadasz na pięty, wysuń ramiona, połóż się nisko. Odpocznij chwilę. Ok. I jeszcze jedno ćwiczenie na dzisiaj. Na przedramionach trochę niżej, znowu tak, żeby odpoczęły nam nadgarstki. Kolana są znowu bliżej siebie. Lewa noga jest wyprostowana z tyłu na podłodze, obciągnięte palce. Co jeszcze? Jeszcze barki odsuwamy od uszu. Prosta noga. Unosisz, opuszczasz. I tylko tyle. W górę prosta noga. Staraj się nie skręcać bioder. Tu się nic nie rusza, żeby ten ruch nogą nie powodował rotacji. Jest tylko uniesienie i do dołu. No to próbujemy. Góra i dół. Góra i dół. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, ostatni. Kolano wraca na matę. Zmieniamy nogę. Obciągnięte palce, prosta w górę i opuszczasz. Prosta noga, obciągnięte palce. Siedem, sześć, pięć, cztery, jeszcze trzy, dwa, ostatni. Kolano wraca. Rozsuwamy teraz kolana wygodnie, szeroko. Siadamy na pięty. Ramiona mogą zostać z przodu. Możesz ułożyć dłonie pod czołem przez chwilę w tej pozycji. Zostań. Odpocznij.
I podnieś się. Usiądź. Usiądź wygodnie. I dziękuję Ci bardzo. Mam nadzieję, że udało Ci się dotrwać do końca. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli masz ochotę jeszcze poćwiczyć, to przypominam Ci, że jest taki filmik bardzo spokojny, rozciąganie. Jeżeli masz ochotę ćwiczyć dalej, to do tego Cię właśnie zapraszam. No, na dzisiaj z mojej strony to tyle. Pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem.